Był sobie raz Elvis. I Bunny.
Miasto moje, miasto, miasto twoje i tu świeci słońce i tu jest wspólny projekt.
I babka Elvisa.
Moja mała blondyneczko.
Bunny nigdy nie lubił babci Elvisa.
Kochaj mnie nieprzytomnie, jak zapalniczka płomień, jak sucha studnia wodę.
Bunny skrywał pewien sekret, mianowicie palił papierosy. Tak się złożyło, że babcia znalazła owe papierosy. Bunny ostro się zdenerwował i poczuł się osamotniony.
Gitan, je rêvais enfant de vivre libre comme un gitan.
Babcia wiedziała, że Bunny musi ponieść konsekwencje, więc skopała mu dupę.
Krzywy ryj, krzywy ryj.
Bunny, chcąc się zrewanżować, podpalił babci głowę.
Czy ty wiesz, że mam
Babcia nie wytrzymała, założyła swoje nowe adidasy i ruszyła w pogoń za Bunnym. Lecz Bunny uciekał bardzo szybko, ponieważ miał nowsze adidasy. Babcia nie mogła dogonić Bunny'ego, lecz wiedziała, że musi działać dalej. Babcia nie była taka głupia, na jaką wyglądała. Zaczaiła się między delikatesami a rynkiem i kiedy Bunny wracał do domu, spotkała się z nim oko w oko. Chcąc nie chcąc, musieli stoczyć walkę. Bunny po 300 ciosach, jakie zadał babci prosto w twarz, mógł wreszcie odebrać zagrabione papierosy. Wyciągnął z paczki niebieskiego Monte Carlo, zapalił go i mógł wreszcie zaśpiewać swój hymn.